No, ostatni sznyt przed założeniem folii na szklarnię. Chciałem jeszcze przejechać glebogryzarką, żeby jakieś te pojedyncze chwasty, które wiecie, jeszcze gdzieś się, no to już zmieliło wszystko. Ale jakieś pojedyncze chwasty, które wiecie, trawy się gdzieś tam ostały, to żeby jeszcze o, powyrywało, zmasakrowało, żeby potem było, no po prostu mniej pielenia, jak już tutaj uprawy e, zostaną zasadzone. E, z agrowłókniny w tym roku rezygnujemy, ponieważ o, teraz już tego wam nie pokażę, ale a może pokażę. Tu wszędzie, wszędzie są, po prostu na tym terenie, wszędzie są mrowiska. No już to dosyć zadeptałem, ale o, to wszędzie, wszędzie są e, tu na całym tym terenie mrowiska, więc gdzie byśmy... E, o, tutaj to ładnie widać. No, są ślady po tych ścieżkach mrówek. Jakbyśmy agrowłókninę tu położyli, to by nam się tu zrobiło pod spodem jedno wielkie mrowisko bez możliwości kontrolowania tego. Więc w tym roku, e, dlatego już teraz chcę się tak ładnie pozbyć e, tych chwastów, więc po raz kolejny przeleciałem glebogryzarką. No i będziemy to pielili w trakcie. A mrówki, no co, no postaramy się jakoś ekologicznie e, z nimi walczyć, tak? Może bez, bez stosowania tych jakiejś ciężkiej chemii, skoro e, mają tutaj warzywa trafić, no ale jakoś trzeba będzie z tym walczyć. A, teraz się za drugie poletko wziąłem. Myślałem, że już saren nie ma ostatnio, ale patrzcie. Sarny. No, przynajmniej jedna. Że o. Tylko one gdzieś muszą teraz albo mieć inne miejsce na ogródkach, albo na dzień uciekać za ogródki. No tak jak dawniej tam za moją działką siedziały, to teraz już ich nie ma. No nic. E, tutaj przegryzione. Jeszcze tylko wygrabimy resztki tych chwastów, wyrównamy. A tutaj już pod ogórki szykuję. No dobrze. E, dzień drugi. Ziemia przegryziona, jak należy. Szklarnie wkopane. Folie już widzicie ładnie przylegają. To się jeszcze musi tam oczywiście ułożyć.
Wystarczyło pięć minut założyć. O, już mi okulary parują. No, ekstra, widzicie? Tu jeszcze się ta ziemia uklepie, ale, ale ogólnie prezentuje się to całkiem nieźle. O, przepraszam, bo faktycznie mi te okulary zaparwały na chwilę. No, ta jest, widzicie, taka brudna, ją będę musiał, ale to na spokojnie, wziąć szlaufa i wyczyścić z zewnątrz, wewnątrz. Ech, ona jest troszkę ściorana, bo... Ale to może nawet dobrze. <laughs> Będzie naturalna wentylacja, są jakieś tam takie dziurki, uszczerbki. O. Ona też troszeczkę, wiecie, e, straciła na wielkości, bo to była ta połamana, także tam trzeba było ukrócić, e, ukrócić te poprzeczki, także teraz folii jest więcej e, niż potrzeba, ale to dobrze, to dobrze, więcej można było wkopać. No i jako tako to już e, wygląda. Tam przekopałem sobie. Tutaj też będzie do przekopania, także glebogryzarka pójdzie w ruch. O, tutaj już raz drugi przekopany, ale jeszcze trzeba trzeci, czwarty, bo powiem wam, ile razy by tą glebogryzarką nie przejechać, to zawsze gdzieś tam jeszcze jakiś korzonek, coś. A potem z każdym kolejnym razem to już, wiecie, coraz łatwiej idzie. Potem to już jak piasek e, tym na plaży się po prostu przesypuje. Także o taki efekt chodzi. No, o. Tutaj też będzie przekopane, bo tu jeszcze poszerzymy. Tu będzie jedna czy dwie rejki na ogórki, czy fasole, już nie wiem, to małżonka tam sobie ustala. E, tutaj szklarnię jeszcze tą malutką zrobimy, to też się przekopie. No, o, panel działa jak ta lala. Zaraz wam pokażę, ile tam teraz klepie. osiemnaście, o, osiemnaście i dwa, osiemnaście i sześć. No, maksimum co widziałem to dwadzieścia jeden. Lodówka chodzi. Wódeczka już się chłodzi, zaraz koledzy przyjadą. No tu jest straszna duchota w tym domku, to akurat e, puszczam wentylator, żeby sobie chodził. No jeszcze o taki, widzicie, artystyczny bardak jest póki co. E, no bo tak na wszystko nie było czasu i tak szybko, szybko. O. <laughs> Ale to nie dla mnie. To pomyślałem o gościach. Jak ktoś przyjdzie, to żeby, żeby było. Ja to wolę takie rzeczy. No. Także czajniczek już podłączony, kuchenka jest. Wszystko fajnie. Światełko, czy ja pokazywałem to światełko? Chyba pokazywałem już, ale... No zobaczcie, o kurczaczki. Zobaczcie sobie. O, a nie ten guzik, dobra.
No co jest? Kurka wodna. Kurka wodna. A, głupia gąska ze mnie, bo tu odłączone jest, to sobie mogłem klikać. I już. O, samo się zapaliło. Patrzcie, fajnie, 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 fajnie. Tutaj podklejone elegancko. No, ledy to widzicie, o, zaczął obraz falować. Mogę sobie zrobić... O, czy to będzie widać? O, jest, widać. Widzicie? Ciepłe światełko. Trzeba dobrze pilot nakierować. Zimne światełko. Także całkiem, całkiem spoko. Dobra, odpalamy wentylatorek z powrotem. E, troszkę tu muszę z tym okablowaniem jeszcze to, wiecie, jakoś tak bardziej e, no, z głową sensownie zrobić, tak? Żeby się nie przepinać za każdym razem. Ale mówię, to jest, to jest na szybko wszystko robione. I co tu dalej, co tu dalej? Sprzęty na razie tu, tu się jakieś półki powstawia, coś. Także patrzcie, akumulatorki już sobie nakupiłem, akumulatorków, ładowarek. Wszystko jest. Tutaj ta na wysięgniku pilar, pilareczka czeka na choinki, ale to spokojnie będzie czas. Pff, jakiś przedłużacz. Tam mam te elektronarzędzia pomniejsze w skrzynce. Na razie jest ok. O, tu stare te sterowniki yy, od tych, od paneli. Chyba ten malutki panel jeszcze jest na dachu. To najwyżej tam do kurnika przerzucę, jak jakiś mały akumulator samochodowy sobie skołuję. No beton, beton już niedługo. Tutaj zaraz szalunek będziemy stawiać. Barierkę wypieprzymy, będzie się wylewało, wylewało i poszerzało ten tarasik. Już wam go pokażę. O, na razie to, na razie tak wygląda, także tam jest miejsce, żeby sobie na ławeczce usiąść, a chodzi o to, żeby większy, szerszy był ten tarasik, żeby tam jeszcze, no, o, daszek się wysunie do przodu, żeby tam jeszcze można jakiś, no tak jak sąsiad ma, e, jakiś jeszcze stolik, coś. Także można na dworzu, ale pod dachem być. E, dobra, o, rzut okiem na szklarnię. No i co? I chyba wszystko, wszystko pokazałem na chwilę obecną, co tu się u mnie, e, widzicie, rozumiecie, zmienia. Także co, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze pyska pokażę. No siema. <laughs> Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No trzymaj to się. Wszystkiego dobrego i na razie. O! Pociąg jedzie, to pewnie kolega do mnie przyjechał. <laughs> To się będzie zaradziało. Ciao.